Na taki, na setkę, nie robię powtórzeń, więc jak coś nie wyjdzie, trudno. Cześć, z tej strony Łukasz i witam Was na kanale Whisky Spirit. Degustacja morska to obowiązkowe pozycje z Islay. Nie wyobrażam sobie tego kanału i tej serii degustacji morskich bez whisky z Islay. Dzisiaj na warsztat bierzemy właśnie Laphroaiga dziesięcioletniego, ale w mocy beczki, bardziej Cask Strength. Jest to edycja piętnasta, batch piętnasty o mocy pięćdziesiąt sześć przecinek pięć procent. Laphroaig jest z tej serii batch, batch dziesiątki wbaczowanej, jest takim Laphroaigiem kapryśnym. Piłem kilka tych batchy, one są lepsze, gorsze, zobaczymy, jak ten Laphroaig jest ok, jeżeli chodzi o degustację na miejscu, ale chciałem sprawdzić, jak ten Laphroaig smakuje właśnie nad brzegiem morza. Anturaż dzisiaj pogodowy dopisuje, mamy wietrznie, mamy chłodno, po fale wbijają się praktycznie pod samą tutaj mierzeję i tak naprawdę wchodzą głęboko, jeżeli chodzi o plażę. Dobra, Laphroaig dziesiątka, batch piętnasty, zobaczmy, jak pachnie. Kilka słów na temat Laphroaiga, takich dodatkowych ciekawostek oczywiście. Laphroaig ma własną słodownię, ale ta słodownia dostarcza tylko piętnaście procent zapotrzebowania całej destylarni. Następnie destylarnia słód bierze oczywiście ze słodowni z Port Ellen i też zaopatruje się ze słodowni, które zlokalizowane są na lądzie. Natomiast jeżeli chodzi o Laphroaiga, to tutaj, jeżeli chodzi o ilość P P M-ów, to jest w granicy czterdzieści do sześćdziesięciu P P M-ów, jeżeli chodzi o poziom natorfienia. Laphroaig jest medyczny, jak wiecie, kiedyś próbowano skopiować destylarnię Laphroaiga, były menadżer właśnie Lagavulina, który nie mógł się pogodzić z tym, że został pożegnany i została z nim zerwana umowa. Natomiast próba, próba otworzenia Laphroaiga no, spełzła na niczym, ponieważ Laphroaiga się nie da skopiować. Dobra, mamy tutaj Laphroaiga i zobaczmy, co jest na tapecie. Sekundka, sio, jakaś tutaj, jakiś owad mi zasłaniał obiektyw. Dobra, Laphroaig dziesięć Batch Strength.
No, <laughs> tutaj mamy fajny popiół na nosie, sporo takich też nut medycznych. Ten Laphroaig zupełnie inaczej pachnie niż w domowym zaciszu. To jestem mega zaskoczony, bo oczywiście, jak wiecie, nigdy nie degustuję whisky przed, przed właśnie naszym spotkaniem. Wszystkie whisky są analizowane na taki, na setkę, nie robię powtórzeń, więc jak coś nie wyjdzie, trudno. Natomiast mamy tutaj dosyć ciekawe i zaskakujące, zaskakujące aromaty na pierwszy powąchanie kieliszka. No dobra, mamy też takie nuty trochę medyczne, trochę szpitalne, oczywiście zbieżne z Laphroaigiem, natomiast mamy tutaj, no nie wiem skąd się wziął, mamy takie właśnie nuty żywiczne. Przede wszystkim to jest taka żywica świeżo ściętego drzewa iglastego, gdzie ona się tutaj wydobywa. No i ona ma taki zapach też lekko słodkawy. Mamy też sporo nut, nut cytrusowych na nosie. To jest właśnie przewaga degustacji nad morzem. Te nuty cytrusowe w whisky torfowej nie są tak mocno wyczuwalne, jeżeli pijemy whisky w domowym zaciszu. Nad brzegiem morza sporo tych whisky torfowych ma w swoim aromacie nuty właśnie cytrusowe. I to mi się bardzo podoba, bo to są rzeczy, które są odkrywane na nowo na degustacjach nadmorskich. Dobra, mam nadzieję, że statyw mi nie wywróci wiatr, jak coś to będę łapał, ale warunki są dzisiaj dosyć trudne, jeżeli chodzi o nagrywanie filmiku. Dobra, spróbujmy. pięćdziesiąt sześć przecinek pięć procent. Nie czuć w ogóle tego na języku. Mega łagodna whisky, delikatnie taka dymna, z owianym takim e, popiołem pomieszanym z jodyną. Natomiast pojawiają się tutaj takie spalone, delikatne też owoce, jak jabłko, skórka z takiego pieczonego jabłka, przepięknie to oddaje na języku i takie nuty właśnie medyczne, jodynowe, bandażowe są na, na tym właśnie na języku. Finisz jest słodki, cytrusowy, mega długi. Zupełnie ta whisky inaczej smakuje, dużo lepiej, od razu Wam powiem, niż ją piłem w domowym zaciszu. Natomiast tutaj bardzo fajnie się otworzyła w tym klimacie, który akurat teraz jest za mną i wokół mnie. Dobra, na nosie mamy delikatną słodycz, mamy dalej sporo tych nut medycznych, mamy tych nut właśnie takich leśnych, drzewiastych, iglastych, które się pojawiają w tym kieliszku.
Mamy też teraz, jak tak sobie mocniej pociągnąłem aromat nosem, pojawiają się nuty właśnie takie stare, serowe, takiej właśnie miejsca, gdzie są takie właśnie produkty mleczne dojrzewające. Ale to wszystko jest też dodatkowo owiane taką słodyczą cytrusów przede wszystkim. No przepięknie. Teraz mamy taką delikatną nutę stajenną. Od razu mi się kojarzy. Dzisiaj też byłem w Muzeum <laughs> Zalewu Wiślanego. Nie wiem, już po raz kolejny jestem w kątach rybackich, po raz kolejny idę do, do tego muzeum, ponieważ jest tam specyficzny zapach tych lin, tych łodzi pachnących przede wszystkim takim olejami, ciężkimi olejami i klimatami właśnie, może nie morskimi, a właśnie jak elementy, które były, które były wykorzystywane do budowy łodzi i te właśnie przęsła, z których były budowane łodzie, były takim olejowane takim specjalnym, może nie olejem, ale taką, taką substancją, która była wynikiem spalania drzewa, drzewa właśnie sosnowego lub iglastego, i podczas tego procesu spalania wydobywał się właśnie taki, taka oliwa, później tym, z tą substancją impregnowano drzew, właśnie łodzie. Tego nie wiedziałem, dzisiaj się właśnie to dowiedziałem, przypadkowo spotkałem pana na, w tym muzeum, który troszeczkę opowiedział mi co nieco właśnie o sposobie produkcji takich właśnie łodzi, które służyły do połowu ryb na Zalewie Wiślanym. Dobra, o i teraz mamy przepiękny, przepiękne nuty laphroaigowe. Kieliszek się owiał w międzyczasie, kiedy mówiłem <laughs> o tym zalewie i muzeum. No mamy tutaj przepiękne nuty medyczne, lekko torfowe, owiane są właśnie takimi grillowanymi owocami, a przy okazji połączone z takimi nutami medycznymi i takimi lekkimi nutami serowymi. Może bym tak się pokusił nawet o taki ser, który jest wędzony w tym momencie, pojawił mi się na kieliszku. Dobra, spróbujmy. pięćdziesiąt sześć procent, a pije się jak wodę. Naprawdę świetnie ta whisky komponuje się z tym całym miejscem. Z, Mamy takie właśnie nuty delikatnie medyczne. Teraz pojawiła się mineralność i taka owocowość połączona właśnie z tymi dwoma klimatami. Natomiast na języku finisz jest długi, słodki, cytrusowy, e, idący właśnie też momentami taki ciężki miód spadziowy na finiszu. Bardzo fajna whisky w tym anturażu, podkreślam. Natomiast jak pić whisky dymną, to tylko w takim miejscu i przy takiej pogodzie, jak ja mam. Czego Wam życzę oczywiście. No tutaj jest, zapach jest bezbłędny. Naprawdę przyjemnie się to wącha, przyjemnie się to degustuje i w tym, no, Laphroaig jest kapryśny. Mam wrażenie, że trochę te standardowe wypusty troszkę spadły na jakości. Może troszkę to za mało, trochę spadły na jakości. Natomiast wersje takie specjalne to jednak ten poziom swój trzymają. Ale boję się, boję się właśnie o tą destylarnię, żeby nie poszło zbyt w tym kierunku jakości, opierając swoje te produkty na spadku tej jakości. Mam nadzieję, że to jest tylko przejściowe, chwilowe i że wkrótce dalej doczekamy się standardowych produktów właśnie w tej w najwyższej jakości. Skoro jest ona już namaszczona przez teraz króla Karola, to do czegoś to zobowiązuje, więc taki apel do tej destylarni: nie zmniejszajcie poziomu, więc tylko go podnoście i wróćcie do tego, co było wcześniej. To taki przerywnik dotyczący standardowych produktów Laphroaiga. Ostatni łyczek słodziutki, owocowy, cytrusowy, delikatna dębina pojawiła się, trochę jodyny na języku, trochę bandaży, takich szpitalnych nut, ale wszystko współgra. Przy tej pogodzie, przy tym miejscu wszystko jest wręcz idealne. Tak smakował Laphroaig batch piętnaście, edycja z grudnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, więc e, mam nadzieję, że w komentarzach napiszecie mi swoje odczucia, jeżeli próbowaliście tą whisky. Także czekam na te komentarze. Pozdrawiam Was serdecznie, z tej strony Łukasz i do zobaczenia na kolejnym filmiku z serii Degustacje nad morzem. Trzymajcie się, cześć i do zobaczenia.